Oficjele NASA ogłosili, że rozszyfrowali transmisję sygnałów pochodzących od obiektu 3i Atlas. A treść tych sygnałów może zmienić wszystko. Naukowcy przeanalizowali wszystkie dane z 4000 obserwacji przeprowadzonych w ciągu ostatnich 4,5 miesiąca. Wyniki pokazały, że w danych z 227 obserwatoriów na całym świecie nie ma śladów jakichkolwiek odchyleń od trajektorii grawitacyjnej. 3i Atlas to trzeci międzygwiezdny obiekt odkryty przez ludzkość. Lecz różni się od wszystkiego, co widzieliśmy wcześniej, ignoruje prawa natury. Jest starszy niż Słońce, powstał miliardy lat przed naszym Układem Słonecznym, jest reliktem z mrocznych głębin sprzed narodzin gwiazd. Przybędź z ciemności międzygwiezdnej, poruszając się z prędkością, jakiej ludzkie oko nigdy nie widziało, ponad 210 tysięcy km/h. Z taką prędkością pokonałby drogę z Nowego Jorku do Los Angeles w minutę. Czasem zachowuje się jak kometa, okresowo wyrzucając gazy i pył pod wpływem ciepła słonecznego, by za chwilę przyspieszyć nagle niczym maszyna, jakby napędzana siłą wykraczającą poza grawitację. W niektóre noce jego sygnał termiczny przypomina reaktor jądrowy z emisją energii rzędu 10 gigawatów, blisko 100 razy więcej niż moc wyzwolona podczas katastrofy w Czarnobylu. Innych nocy świeci słabo jak rozgrzany metal, odbijając ślady niklu i chromu, pierwiastków powszechnych w ludzkim przemyśle. Gdy zbliżył się do Słońca, wykonał niemożliwy manewr. Zdawał się osłaniać samego siebie, jakby bronił się przed najpotężniejszymi plazmowymi burzami naszej gwiazdy. Wykorzystał Marsa i samo Słońce jako osłonę, ukrywając się za nimi, znikając całkowicie z pola widzenia teleskopów, jakby dokładnie wiedział, gdzie się schować, by pozostać niewidzialnym. Czym jest ten obiekt? Czy jest żywy, mechaniczny, a może i jedno, i drugie? Czy odwiedzał nas już wcześniej? Na długo, zanim nauczyliśmy się spoglądać w gwiazdy? Czy pobiera energię Słońca, pożera światło gwiazd, a może przybył w jeszcze mroczniejszym celu, którego nie potrafimy sobie wyobrazić? Niektórzy uważają, że to posłaniec, odpowiedź na nasze własne sygnały. Od lat 70. XX wieku ludzkość woła w kosmos, złota płyta Voyagera, wiadomość z Arecibo oraz dziesięciolecia radiowego szumu wyciekającego w przestrzeń. A jeśli pewna istota w końcu odpowiedziała? Jeśli 3i Atlas nie jest tylko przelotem, lecz powrotem do domu, do miejsca, w którym cały czas nas słuchał? Wtedy pojawia się mroczniejsze pytanie. A jeśli nie przyszedł nas powitać, lecz ocenić? By osądzić naszą cywilizację, czy zasługuje na przetrwanie, czy powinna zostać wymazana, zanim stanie się zagrożeniem?
Każda teoria ma luki. Każde wyjaśnienie brzmi nieprawdziwie. A jednak wszystkie dowody wskazują na przerażającą możliwość. 3i Atlas to nie tylko gość. To obserwator, sonda, broń zbudowana w zamierzchłych czasach. Ukrywa się, gdy patrzymy, porusza się, gdy odwracamy wzrok. Gdy okrąża Słońce, precyzja jego trajektorii przekracza możliwości jakiegokolwiek naturalnego ciała niebieskiego. Więc kto go zbudował? I dlaczego przybył właśnie w tym stuleciu, gdy ledwie dotknęliśmy kosmosu? Czy przyszedł nas ostrzec? Uchronić przed większym zagrożeniem? A może zapewnić, że nigdy nie opuścimy tej kruchej, błękitnej planety? Po raz pierwszy w historii ludzkości wszystkie teleskopy, radary, instytucje naukowe wpatrują się w to samo milczące pytanie: czym jest 3i Atlas? Pisarz Graham Hancock opisywał, na przestrzeni dziejów ludzie zawsze spisywali historie o niebiańskich przybyszach, obiektach, które pojawiały się nagle, jaśniejsze niż gwiazdy, by potem zniknąć bez śladu. Sumerowie zapisywali o ognistych kamieniach przemierzających firmament, niosących mądrość bogów. Na ich glinianych tabliczkach te kamienie nie były meteorami, lecz posłańcami. Egipcjanie ryli w świątyniach wizerunki trójokich bogów wychodzących z serca słońca, kulę otoczoną światłem, która zstępowała na ziemię, by potem rozpuścić się w blasku. Majowscy kapłani astronomowie przedstawiali w kodeksach gwiazdę pożerającą słońce, jakby samo ciało niebieskie piło światło. Wieki później w starożytnych chińskich kronikach cesarskich odnotowano gwiazdę, która zatrzymała się na niebie, poruszając się wstecz wśród konstelacji. W Grecji filozof Anaksagoras pisał o kamieniach życia wędrujących między światami. Mimo różnic kontynentów i tysiącleci, schemat pozostaje zadziwiająco spójny. Świecący obiekt nadchodzący od słońca, pojawiający się na krótko, czczony jak bóstwo, a potem znikający. Archeolodzy i badacze mitów porównawczych zauważyli niepokojącą prawidłowość. Te same wizerunki pojawiają się na sumeryjskich pieczęciach cylindrycznych, egipskich hieroglifach, azteckich świątyniach, a nawet na nordyckich kamieniach runicznych, zawsze zielone światło, zawsze zstępujące z nieba, zawsze powracające ku słońcu. Przez wieki symbole te uznawano za metafory, poetyckie opisy zaćmień lub komet w starożytnych kulturach. Lecz w 2025 roku, gdy pojawił się 3i Atlas, przedstawienia te przestały przypominać mity, a zaczęły wyglądać jak zapisy. Rozdzielone tysiącleciami, a opisujące ten sam widok, odtwarzane teraz w erze cyfrowej, tylko że ściany świątyń zastąpiły ekrany teleskopów.
Czy 3i Atlas to ten sam obiekt, który widzieli nasi przodkowie? Czy powraca cyklicznie, w przedziałach dłuższych niż nasza historia? Czy wielokrotnie przemierzał nasz Układ Słoneczny, obserwując wzloty i upadki ludzkości w zapomnianych epokach? Fizyk Brian Cox sugeruje inną możliwość. Może jest zupełnie nowy. Odnalazł nas dopiero, gdy nasze maszyny sięgnęły kosmosu, a nasz głos dotarł do gwiazd. Od dziesięcioleci nasze radioteleskopy wychwytują dziwne, krótkotrwałe sygnały. Milisekundowe, szybkie błyski radiowe, FRB, czasem powtarzające się, czasem znikające, o nieznanym pochodzeniu. W 1977 roku pojawił się sygnał WOW, idealnie wąskopasmowy, nadchodzący z kierunku Strzelca, trwający 72 sekundy, po czym znikający na zawsze. W 2001 roku wykryto sygnał SHGB z ryb, powtarzający się okresowo, niewytłumaczalny naturalnymi źródłami. W 2020 roku pojawił się sygnał BLC1 z najbliższego systemu gwiezdnego Proxima Centauri, stabilny, precyzyjny, niemal na pewno sztucznego pochodzenia. Lecz gdy naukowcy zaczęli go dekodować, nagle ustał. Badacze tych sygnałów do dziś głowią się nad tym samym pytaniem. Dlaczego ich źródła pokrywają się z lokalizacjami Oumuamua, Borisowa, a teraz 3i Atlas? Astrofizyk z Harvardu, Avi Loeb, przedstawia mroczniejszą interpretację. A gdyby te sygnały były powiązane z międzygwiezdnymi gośćmi? Co jeśli wszystkie pochodzą z tego samego rejonu, w który wysyłaliśmy nasze wołanie od dziesięcioleci? Wtedy może to wcale nie zbieg okoliczności, lecz odpowiedź. Odpowiedź od wyższej cywilizacji. Odpowiedź od tej cywilizacji, której nie potrafimy sami uciszyć, ludzkości. W 1994 roku wysłaliśmy wiadomość z Arecibo, nadaliśmy nasze DNA, matematykę i kosmiczny adres. Wystrzeliliśmy złotą płytę Voyagera, wyryliśmy na niej nasze głosy, twarze i kulturę. Wypełniliśmy pustkę radarami, telewizją, sygnałami cyfrowymi. 100 lat elektromagnetycznego oddechu, krzyków ciemność. Być może coś nas usłyszało. Dziś w ciągu zaledwie dekady trzy międzygwiezdne obiekty wkroczyły do naszego układu. Może pobierają energię Słońca. Może szykują się do czegoś gorszego. Milcząco obserwują, nasłuchują naszych własnych ech, próbując ocenić, jakim naprawdę jesteśmy gatunkiem i jaką technologię posiedliśmy.
Fizyk Michio Kaku powiedział: kiedyś zastanawialiśmy się, czy we wszechświecie jest ktoś jeszcze. Teraz pytanie brzmi, czy dożyjemy odpowiedzi. W astrofizyce istnieje teoria mrocznego lasu. Zakłada, że kosmos to cicha pustka, a każda cywilizacja ukrywa się w strachu. Nikt nie wie, kto jest tam na zewnątrz, ani jakie są ich zamiary. Najbezpieczniejszą strategią przetrwania jest milczenie. Każdy sygnał to ryzyko, każdy hałas zaproszenie. Jeśli jakaś cywilizacja odważy się krzyknąć w pustkę, druga strona może wybrać strzał pierwsza. W takim środowisku pozornie naturalny obiekt, kometa, odłamek planety, dryfująca skała, to idealna przykrywka. Ukryty na widoku próbnik. Wystarczy uwolnić odrobinę gazu, by naśladować kometę, korygować trajektorię tylko w blasku słońca, unikając wzroku ziemskich teleskopów. I właśnie to zrobił 3i Atlas. Wyłonił się z pustki, pozostał na tyle długo, by zbadać naszą gwiazdę, po czym odszedł bezszelestnie, jakby zadanie było wykonane. Skała, ale nie tylko skała. Gość, który nigdy nie chciał być odkryty. Jeśli teoria mrocznego lasu jest prawdziwa, to 3i Atlas mógł nie być przypadkowym przechodniem, lecz pierwszym nutą symfonii ciszy, która rozbrzmiewa w drodze mlecznej od miliardów lat. Przypomnieniem, że w kosmicznej dziczy ten, kto pierwszy się odezwie, często pierwszy znika. Niektórzy fizycy uważają, że gdyby istniały obce cywilizacje, nie wysyłałyby statków kosmicznych ani sygnałów, lecz maszyny. Mowa o tak zwanych sondach von Neumanna, samoreplikujących się automatach, wydobywających metale z asteroid, by tworzyć swoje kopie, rozprzestrzeniających się po galaktyce jak nasiona na wietrze. Każde kolejne pokolenie rozprzestrzenia się szybciej niż poprzednie i w ciągu milionów lat mogą opanować całą drogę mleczną, badając, obserwując lub czekając na coś wartego zgłoszenia. Inni naukowcy proponują koncepcję sond Bracewella. Cichych posłańców ukrytych w pobliżu obiecujących gwiazd, zaprogramowanych do monitorowania aktywności technologicznej. Gdy cywilizacja zaczyna używać radia lub energii atomowej, sondy budzą się, nasłuchują, oceniają i jeśli otrzymają polecenie, odpowiadają. W obu scenariuszach wniosek jest niepokojący. Takie maszyny ukrywałyby się w naturze, dopóki nie pojawiłby się powód, by ujawnić swoją prawdziwą naturę. Nie ma dowodów, że 3i Atlas jest jedną z nich, ale jego zachowanie zdumiewająco pasuje do tego modelu. Jego skład, dziwna emisja dwutlenku węgla, zmiany trajektorii, wszystko zgadza się z cechami starożytnej sondy dryfującej od tysięcy lat. Nawet jego chemiczny odcisk palca może być kamuflażem.
Kontrolowane uwalnianie gazów imitujące naturalne wyziewy komety. Oszustwo doprowadzone do perfekcji, wystarczające, by oszukać ciekawskich naczelnych na tej zielonej planecie. Być może już nas odwiedzano. W starożytnych próbkach lodu znaleziono nieprawidłowe izotopy, cząstki o krótkim czasie życia, powstające tylko przy przelocie wysokoenergetycznych obiektów. Chińscy astronomowie w latach 1016 i 1054 odnotowali gościnne gwiazdy, niezwykle jasne, ale szybko znikające, bez śladu po supernowej. Majowscy kapłani z Mezoameryki zapisali wzmiankę o kamieniu pijącym światło. Dla nas to tylko mity. Ale jeśli te wydarzenia były wczesnymi wizytami międzygwiezdnych sond, za każdym razem wykonujących te same czynności co 3i Atlas. Zbliżenie do Słońca, pobór energii, odejście. Patrząc tak, historia układa się w powtarzalny cykl. Co kilka tysięcy lat coś się zbliża, obserwuje, odchodzi. Cywilizacje powstają i upadają, ale obserwatorzy pozostają. Paradoks Fermiego pyta, skoro wszechświat jest tak ogromny, dlaczego nigdy nie spotkaliśmy innych? Najprostsza odpowiedź może brzmieć: spotkaliśmy. Tylko nie tak, jak się spodziewaliśmy. To nie była wiadomość radiowa, nie latający spodek, lecz kometa. Cicha, logiczna, zwyczajna. A jednak najbardziej niepokojąca możliwość pozostaje: może wcale nie obserwuje nas, lecz nasze Słońce. Niektórzy astrofizycy uważają, że zaawansowane cywilizacje mogą pozyskiwać energię bezpośrednio z gwiazd za pomocą niewielkich kolektorów. Urządzenia te wkradają się w pobliże korony słonecznej, ładują się i odlatują. Słońce to ostateczne źródło energii, a orbity takie jak 3i Atlas, zbliżające się do peryhelium, są idealnym oknem do jej pobierania. Jeśli to prawda, cel to nie my, to nasza gwiazda, a my tylko przypadkowi sąsiedzi. Na razie możemy tylko obserwować i spekulować. Gdy 3i Atlas znika w ciemności, pozostawia więcej pytań niż odpowiedzi. Dlaczego jej warkocz zmienił kierunek? Dlaczego jej jasność jest tak równomierna? Dlaczego pojawiła się akurat teraz, gdy mamy technologię, by ją śledzić? Zostaw komentarz i podziel się swoją teorią. Jeśli chcesz poznać nieujawnione dotąd dane NASA o 3i Atlas, subskrybuj i włącz powiadomienia, bo następna część tej historii będzie jeszcze mroczniejsza.